Nie wiem, czy to przez wakacje, yy, czy...
Nie, poniedziałek do szkoły.
No poniedziałek wiem, ale w ogóle się nie spodziewałam tego, że zobaczę tutaj taki typowy amerykański szkolny autobus, tak? Kochanie, to co? Wynajmujemy auto jakie?
Takie. Może być?
A, niebieskie. No dobra.
Niebieskie. Jeśli to najważniejsze, to niebieskie.
Niebieskie, dobra, to takie wynajmę.
Dobrze.
Kiedy jesteście trochę nieogarnięci i w złym terminie sprawdzacie wylot do Meksyku i okazacie się, okazuje się, że macie jeden ekstra dzień, nie macie noclegu, ale za to lecicie do NASA. Właśnie wypożyczamy auto. Z tej, z tej wypożyczalni był problem, bo ja miałam kartę kredytową, Marcin nie miał, ja miałam y, mój, y, mój driving license y, online w mObywatel, więc y, mogliśmy tylko, znaczy nie przeszliśmy wszystkich, ale w trzy dolarze tutaj w Ace nam odmówili, więc y, trafiliśmy tutaj do pana i zaraz zobaczycie, jakie auto wypożyczyliśmy. Ta przyjemność nas kosztowała ponad sto dolarów na jeden dzień. Przy czym tam zabukowanie tych pieniędzy, ty, ten dwieście pięćdziesiąt dolarów kaucji. A nie, wynajęłam auto. Chciałeś niebieskie takie?
Niebieskie.
No to jest niebieskie. Takie?
Takie.
Takie niebieskie.
Takie niebieskie. Tylko tyle się zgadza. Niebieskie.
No i niskie. <laughs> Niskie nie...
Będzie z fartem. Yo. Wino Sangrita, druga część. Ej, nie ma jej, nie ma jej, nie ma jej, nie będzie jej. Wolałbym zrobić cover, nie ma jej. Ej.
Nie wiedziałeś, że będziesz na koniu jeździć, nie?
Nie.
Jest konik.
Warrior, turn that shit up.
Welcome to Miami.
Hey, yo, Flory, turn me up. Za dużo pifów, syfy tam molo, co oni pierdolą, o. Nie jestem nad wodą, to nie jestem sobą, nie wiadomo po co to. Płakałem w poduszkę, pod łóżkiem potwory, bro.
That's my cholo. My amigo. Cause he got it for the Lolo. If you snitching, I go loco. Hit you with that treinta ocho. Niggas thinking that I'm solo.
Manga. Dziś Hiszpania, wczoraj Praga.
Dać ci?
Dziś Hiszpania, wczoraj Praga.
Czuję się świetnie, bo dziś nie muszę nic. Bo dziś nie muszę nic. Nie mam mnie w mieście, nikt się nie dodzwoni. Nikt się nie dodzwoni.
Nie dodzwoni.
Wczoraj pod blokiem tańcz tak jak ja. Lewa, prawa, kocie ruchy w D N A. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. W koło gorące kobiety na
Na nawigacji jest tylko droga pokazana, którą się jedzie, a reszta są czarne plamy.
Bo w końcu jedziemy do NASA, czyli ściśle tajne, tajne przez poufne. O, widać tutaj Kennedy Space Center. I marzenia się spełniają. No, lecimy w kosie.
Lecimy w kosmos. <laughs> Marzenia się spełniają.
Marcin mi taką wycieczkę kupił w tym roku. Wysyła mnie w kosmos, mam mnie dosyć. <laughs> W ogóle zobacz, tam wygląda, jakby nic tam nie było dalej za tą drogą, ona się urywa tam.
Tam jest most i jest, yy, i lecimy w kosmos.
A, zobacz, to nie jest ten, zobacz, to jest jezioro.
To jezioro.
Dlatego tak wygląda.
No.
Jezioro czy, nie wiem, ocean, nie wiem, co to jest, zatoka jakaś. Nie mam pojęcia, absolutnie. I like it. I love it. Kennedy Space Center. I już tam widać rakietę.
Którą lecimy w kosmos.
No. Visitor Complex. To jest tutaj. Nie było trudno trafić, tylko daleko. Ja no naprawdę cały czas nie mogę uwierzyć, że jestem w tym miejscu. Niesamowite uczucie, takie spełnienie marzeń. Przybyliśmy. Ale się cieszę. I można tutaj było normalnie tutaj też kupić bilety. Normalnie można było, normalnie, normalnie.
Ciekawe, po ile tu są bilety.
Ale możemy...
Dużo tańsze. <laughs>
Nie, wydaje mi się, że nie. Podejrzewam, że są albo w podobnej cenie, albo ten. No i jesteśmy słynny znaczek NASA tutaj.
Nie, takie same ceny są. Myślałam, zobaczcie, taka wielka z ulotkami i myślałam, że będzie po polsku, nie ma. A zobaczcie, to Jezus Maria, czy to nie jest najlepsza rzecz, jaka może się człowiekowi w życiu przytrafić? Tak! Ja tu będę trochę piszczeć pewnie na tym filmie. Marcin jest bardziej stonowany. Ja to po prostu tutaj piszczę strasznie. Będzie miał mnie dość po dzisiejszym dniu. <laughs>
Space. Guests with wheelchairs or scooters should stay to the right of the theater. Should you need to leave the presentation.
Przed chwilą był pokaz i naprawdę był tak świetny, nie można było tam nic nagrać, ale efekty specjalne, po prostu wszystko dopracowane. Pokaz dotyczył pierwszego właśnie wylotu, pierwszych wylotów w kosmos, przybliżał sylwetkę różnych astronautów. Ale naprawdę tak nakręcony. Wow. Nawet y, pokazano broń przeciw kosmitom.
No, z korków do szampanu strzelali.
<laughs>
Flash Gordon. Taki komiks był.
Naprawdę jest tutaj super. Po prostu moim zdaniem to jest... Boże, jestem zakochana w tym miejscu absolutnie. Popłakałam się.
It was a microswitch malfunction.
Pierwszy strój kosmonauty.
Za dużo miejsca to nie mieli.
Właśnie w takiej kapsule byli wysłani w kosmos. Weszliśmy tutaj do miejsca, gdzie są upamiętnieni astronauci. I powiem wam szczerze, że się nie spodziewałam, że było ich już aż tylu. Jakoś robi to wrażenie, naprawdę.
No, efektowne. I powiem wam, że naprawdę ja tutaj płaczę cały czas, bo to jest marzenie, które miałam w dzieciństwie gdzieś kiedyś, żeby tutaj być. Jak byłam w Stanach, bardzo żałowałam. To było daleko, ja wtedy byłam w Nowym Jorku. Ech, Floryda była bardzo daleko. I tak myślałam, że kiedyś tu przyjadę i nie wiedziałam, że przyjadę i cały czas teraz płaczę i chodzę i piszczę i płaczę.
O, tam też piszczą.
I <laughs> dzieciaki.
Tylko mają frajdę z czegoś innego. Proszę bardzo. Fontanna, to jest frajda, a nie. To jest życie. Woda!
Woda. I ten, <laughs> im człowiek starszy, tym więcej potrzebuje, żeby
Więcej wody potrzebuję.
<laughs> tym więcej, większe przyjemności, tak? No. Zobaczcie, kapsuła ratunkowa. Tutaj są różnego rodzaju gry. O, akurat się skończyło.
Mission failed.
Zobacz, teraz takie coś wysyłają w kosmos. Już jest y, wiele pięter. Tam można żyć. I na drugim piętrze można zauważyć, że jest miejsce, w którym są hodowane warzywa, tak? Więc y, te stacje kosmiczne już są y, w części samowystarczalne. Zobaczyć, w jakich warunkach wyrastają warzywa na stacji kosmicznej oraz jaki mają sprzęt. A tak sobie sypiają, żeby nie odlecieć za daleko. Zobaczcie, jest nawet drążek do ćwiczeń. Chyba trochę łatwiej się podciągać, gdy nie ma nieważkości.
O, oblata blaszkę i wypala. Widzisz tamto? No. W domu poprawimy.
O, to jednak nie wypala. To jest grawer taki diamentowy. Jak rekin wielorybi.
No. No i co myślisz? No o tym.
Boiler.
<laughs> Ty boiler. Całkiem niezła, co? Całkiem duża. Powiem wam, że dobrze, że tu nie ma komarów, bo ja cały czas jestem po prostu z rozdziawioną buzią. Non-topper.
Welcome to the Kennedy Space Center Visitor Complex. My name is Ken. I'm here to represent NASA, and I'm going to do a walking tour of the orbiter in about a minute. If you'd like to join me, just hang out.
Widzicie to? To jest właśnie oryginalny statek kosmiczny Atlantis, który był ponownie w użyciu, bo wylądował. I ja cię kręcę w ogóle. Oh. Można też tutaj zajrzeć do makiety. Marcin postanowił też interaktywnie zagrać w grę. Coś musi zrobić. Pomóc drugiemu kosmonaucie coś naprawić. Wychodzili ze statku, to na takim ramieniu byli przymocowani. Ale czad.
Hmm.
Antek, szkoda, że cię nie ma. Jest zjeżdżalnia ze statku kosmicznego na planetę.
No. Ale na pewno przyjedzie tutaj. Z tam głównym zejściem. Możemy zobaczyć podwozie, wygląda jak gigantyczna płaszczka. Zobaczcie, tam są też yy, taka miniatura stacji kosmicznej yy, i tam dzieci mogą sobie wchodzić. Marcin, zobacz do góry teraz. Misio, widzisz, to jest to dla dzieci. Jeden chłopczyk tam wyszedł, ale się przestraszył tej przezroczystej rury i się wrócił.
O, no, drugi mały i patrz, wyjdzie czy nie? Boi się. Wszyscy się boją. O, dziewczynka mówi, nie, ja idę, tak.
A tu ta polska dziewczynka.
No.
<laughs> Gdzie te polskie dzieci tutaj?
No, mówi, idziesz za mną czy nie?
No, braciszka wie. Słuchajcie, to jest y, nic innego jak kosmiczny kibel. Co wam mam powiedzieć? Także, także tak. Tak byli przypięci jak spali. Tutaj też taka kabina do spania, e, miejsce, gdzie byli, gdzie, gdzie spali, gdzie się kontaktowali z rodziną. Bardzo interaktywnie, można tutaj naprawdę dużo rzeczy porobić. Są symulatory. Marcinowi udało się zająć. Yy, rozbiłeś się. Ale jest na szczęście drugie podejście. Ekstra, co?
Kamper NASA.
Kamper NASA. Taki chcemy.
All the men and women of NASA thank you for joining us on this adventure today. Now, whenever you see a space launch, hopefully you'll remember your experience here today. And at least in spirit, you'll be on board.
Do góry nogami jesteśmy.
And who knows? Maybe one day you will fly with us.
Fajne koła ma, co?
No. Z tej strony jakby zobaczysz, to jest
Taki tam samochodzik. Trochę podobny do tej Tesli. <laughs> Ca- Cybertruck.
Cybertrucka. Już wiemy, co było inspiracją.
Najbardziej mi się podobają koła.
Jak takie piłki, no nie?
No. A tu jest piasek księżycowy.
Słuchajcie, naprawdę warto tu przyjechać. Jest niesamowicie, niesamowicie dużo atrakcji. My mieliśmy tutaj cztery godziny i uważam, że cztery godziny to zdecydowanie za mało.
Bez jedzenia i bez picia.
Tak, jedno siku było. <laughs> No, także, także tak. O, no możesz sobie zrobić zdjęcie.
O, no.
Że coś zrobię. To nie było śmieszne.
To nie było śmieszne. Nie grzeb tam, nie szukaj teraz prawa jazdy. Kurna, patrzę w lusterko, a koleś za klamkę już trzyma. <laughs> Od razu odłożyłem ręce grzecznie na kierownicę.
Więc y, zatrzymała...
Murzynek, murzynek Bambo.
Za... <laughs> To było rasistowskie. Zatrzymała nas policja e, i dostaliśmy pouczenie.
Nie, to był mi, miły policjant czarnoskóry, no.
Dostaliśmy kartkę, za co nas zatrzymali, jakby, żeby wiedzieć, wiecie, prawo na Florydzie na przykład wymaga tego, że jeżeli ktoś stoi na poboczu tutaj,
Znaczy, no stali na sygnale, więc jak jechałem tym pasem, to powinien zmienić pas na lewy albo zwolnić, a nie jechać z taką prędkością, z jaką jechałem.
tak, do dwudziestu, jeżeli stoi policja albo jakieś służby ratunkowe, e, tak, to cokolwiek z tych, e, czy, czy w ogóle jakiś wypadek tamten, to nie możecie jechać tak szybko obok nich, tylko musicie zmienić pas albo zwolnić do dwudziestu mil na godzinę.
To musi być pas przerwy.
Jeżeli jest ograniczenie do dwudziestu mil na godzinę, to musicie zwolnić do pięciu mil na godzinę. Tak, żeby było bezpiecznie. I za to nas zatrzymali, ale no bardzo fajnie pan sprawdził prawo jazdy i sprawdził, takich jeszcze nie widziałem, poszedł się zapytać, przyniósł nam ulotkę i fajnie, że dostaliśmy tylko ostrzeżenia.
Takich jeszcze nie widział.
Miami Beach.
A lot, baby girl, just a little bit.
Będzie jechać? Prosto, tak?
We can head to the crib in a little bit. I can show you how I live in a little bit. I wanna unbutton your pants just a little bit.
Tutaj skręć tak jak on każe w Polsce.
Yeah, yeah, uh, Miami, uh, uh, South Beach, bringing the heat, uh.
Jak byłem mały, oglądałem policjantów z Miami i mówiłem, kiedyś tu będę jeździł.
Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, uh. Here I am in the place where I come let go.
I co?
I marzenia się spełniają.
Marzenia się spełniają. Marzenia są po to, żeby je spełniać.
Mardi Gras, everybody party all day, no work, all play, okay?
Ja miałam marzenie, żeby być w NASA, to żeby się przejechać tą ulicą.
A little something, leave the rest to spill. Me and Charlie at the bar running up a high bill, nothing less than ill. When we dress to kill, every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces, every different nation,
Dużo ludzi, co?
Dużo, no.
Spanish, Haitian, Indian, Jamaican, black, white, Cuban or Asian.
A jest poniedziałek.
I only came for two days of playing, but every time I come, I always wind up staying.
Tu ja mam się zatrzymywać?
This the type of town I can spend a few days in
Czy o co chodzi? Patrz na ten znak, tak?
Tak.
Miami, the city that keeps the roof blazing.
Tak, powinieneś się zatrzymać. Moim zdaniem. Ale nie wiem.
La.
Versace Villa, pięknie oświetlona.
Going to Miami.
Miami.
Don't get me wrong, Chi-Town got it going on, and New
Przechodzi pan czy nie?
Nie, ma czerwone.
York is the city that we know don't sleep, and we all know that L A and Philly stay jiggy, but on the sneak.
A tu czerwony Mustang.
Give it up for your birthday people and your bachelorette. O M G. All right. We're going to take a little break. We'll be right back with another show. Please stick around. D J
Ciekawe. Tam ktoś wjechał, widzisz?
No.
Widziałeś?
Tak.
Co?
Tak, widziałam, widziałam. No i obok Scarface.
Marnie wygląda ten skarb i zaniedbany budynek jak.
No. I słynne schody.
No.
Zobaczcie, niesamowite to jest.
Na czym to jest wyświetlane, to ja nie wiem. To nie jest ani na budynku, ani na niczym. Przed chwilą był tańczący Trump. I znikło. O, i się pojawia. Czy tam jest jakaś siatka rozciągnięta?
Wiesz, jakby, nie?
Ciekawe.